Z pięćdziesiąt, nie?
Sumie, drogi panie sumie.
Dotykaj go!
Dotykaj go! Jak zboczeńca jakiś. Dotykaj go! Dotykaj go!
To co, idziemy?
Idziemy. Maciek dzwoni. Halo?
dziesięć minut po godzinie ósmej są już z nami zapowiadani goście, czyli Mateusz Gumowski i Hubert Machnowski z kanału Ryba się chlapie. Czołem panowie.
Cześć.
Siema, siema.
Zaczęliśmy rzucać, na razie niewiele się dzieje, no ale czekamy na chłopaków, tak?
Tak, mamy im pokazać, mamy im pokazać, jak się łowi. Bo nigdy wędki w ręku nie trzymali.
Tak. Wpa- wpadną za chwilę, porzucają, zobaczymy, może coś złapią.
A my za sandaczem.
No i w tym czasie sobie rzucamy. Dobra, wyciągnij.
Dawaj, wodę, wodę.
Co wodę?
Może spać. A ładny, z pięćdziesiąt będzie.
Bardzo ładnie. Jupi!
Widzisz, jaki masz szczękościsk skubany? No ładny.
Ładna ryba.
Puszczamy.
Śliczne, fajne, no.
Z pięćdziesiąt, nie? Z pięćdziesiąt groszy.
Nie mam miarki, ale ładnie.
Robię coś, czego nigdy nie sądziłem, że będę robił, a mianowicie staram się cokolwiek złowić.
Na trzynastej synchron.
Mam e, nadzieję, że będzie chociaż jakaś e, płotka, jakiś kleń, cokolwiek. O, idzie mi lepiej niż Krzyśkowi, więc już jest dobrze.
Las, spokojnie. Są ryby, które wiesz, wzrokowe, są bardziej wzrokowcami, a są ryby tak typu sum, który ma przy wielkim ciele takie mikro oczko i on bardziej, wiesz, wąsy, tam ma receptory i ta linia boczna właśnie. To chyba sumek mały. Za bok, za bok coś.
Proszę Państwa, jesteśmy świadkiem wyjątkowej sytuacji. Przed chwilą był sandacz, a teraz co nam idzie?
Chyba sum za bok.
Jesteś w stanie powiedzieć, co nam idzie?
Sum za bok?
Sum, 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 sum. Chyba mały sum za
A, no.
Proszę zobaczyć.
bok.
Proszę bardzo, to jaka sztuka?
Proszę, proszę, biedna ryba.
Ale ja za brzuch go zaciąłem.
O nie.
Nie, nie, nie za brzuch, tylko on agresywnie uderzył w brzucha.
Przydusił przy nim.
Kuba! Co teraz się z tym robi?
No ale to co, wypuszczamy go, nie?
Tak. Teraz?
Ojej, biedny.
Teraz windę robisz mu.
O, dzień dobry panie Sumie.
Fuj, ja go nie chcę dotykać, bo jest strasznie obślizgły.
No dotykaj, dotykaj.
Sumie, drogi panie Sumie.
Dotykaj go!
Dotykaj go! Jak zboczeńca jakiś. Dotykaj go! Dotykaj go!
Kurczę, to jest, to jest kawał ryby.
Dotykaj!
Poczekaj, no trzeba go uratować, nie? Biedny, wow.
On będzie uratowany, nie słuchałeś? Oni wypuszczają wszystkie, ja muszę zrobić zdjęcie.
Nie no wiem, no. Ojej.
Wszystko wypuszczamy chyba. No nie wiem, może mi się raz w roku zdarzy. Jest okres ochrony, musimy go szybko wypuścić.
Ja go tego, ja tego zdjęcia wszystko nie wrzucę.
To jest Sum Józef.
Józef, pozdrów tam
Wracaj. Poznacie go po nacięciu tutaj na boku.
<laughs> Oj, biedny. Nie, nic mu nie będzie. No dobra, flashuję.
Nie, pewnie, że.
dla wszystkich. Tutorial dla leszczy, jak złapać rybę.
Próbuję na początku lekko.
Przytrzymujesz węd, ten, y, żyłkę tutaj, potem bierzesz to ucho w drugą stronę.
Bez. Zamykasz?
O, ucho w drugą stronę poszło. I teraz trzeba zrobić taki synchron, którego jeszcze nie umiem, ale się uczę. Robię tak i puszczam, o, i poszło.
Hubert złowił pięknego sandacza moim zdaniem. Ja takiego chyba jeszcze nie złowiłem. No z pięćdziesiąt miał, nie?
pięćdziesiąt lat, myślę, że z małym plusikiem.
No pięćdziesiąt dwa znając nasze szczęście, bo my w dwójki lubimy.
No tak, tak, dwójki. Się taki średniak, ale już fajnie, już spoko, no. Potem coś mi dłubali tą drobnicę, to zawsze jakiś trochę większy.
No, a później wziął mu taki z siedemdziesiąt, tylko że się okazało, że to sum za grzbiet.
Nie wiem, myślałem, że jakiś duży w końcu nareszcie, a to sum za grzbiet.
Ale fajnie też, że udało się go złowić przy chłopakach z radia, bo to ten...
Podjarali się.
Podjarali się, może też zaczną łowić.
Próbowali, no.
No, ale znowu się zrobiło jakoś tak wolno, więc e, spadamy jeszcze sobie trochę po, porzucać do portu.
Dokładnie, zmieniamy kaliber.
Centrum również nie jest, nie jest wesoło. Tutaj na wysokości Radia Kampus mamy, mamy korek, Wybrzeże Gdyńskie stoi, nie jest jakiś super długi.
Dojechaliśmy, idziemy rzucać. W porcie się nic nie dzieje.
Nic się, wszystko, cała ryba chyba uciekła, która tu siedziała.
Nie ma tu w ogóle ryby. Rzucamy, stukamy, wszystkie miejsca przelecieliśmy na szybko i kompletnie nic się nie dzieje.
Mm. I woda strasznie opadła.
A telefonu dalej nie widać.
Czyli jeszcze za słabo opadła. Mm, lipa. Idziemy jeszcze spróbować na patelnię i zawijkę.
Kompletnie nic się tu nie dzieje, nie możemy też znaleźć nigdzie drobnicy. Idziemy dalej.
Słabo.
Słabo.
Ryba z portu chyba uciekła, jakieś resztki zostały. Dziadkowie tu próbują na spinkie doszarpać. To może i dobrze, że uciekła.
Yy, coś rzucaliśmy też na, na maleństwa, klasycznie na, na cykatki, ale nic. Na wszystkich miejscówkach, gdzie zawsze było, jest pusto. Woda strasznie spadła i to chyba dlatego. Trzeba ostrożnie, bo ja się zraziłem, jak mnie ojciec uczył wędkarstwa.
No,
Typu tłukł mnie, tłukł mnie wiosłem, żebym był cicho na łódce, albo kazał mi cały czas płynąć, a sam łowił tak na tej zasadzie. Wdepłem w kupa, już wytarłem, nie ma co nagrywać.
O!
Mam nadzieję, że nie wędkarze.